Halo? Czy to TikToki? Tak, to TikToki. Lecimy. Ej, halo? Nie zapomniałeś o czymś? Na serwerze dragoncraft kropka p l trwa właśnie konkurs, gdzie wygrać można takie trzy myszki oraz podkładkę. Całość warta jest prawie tysiąc złotych, a wystarczy zbudować tylko najładniejszy dom na trybie survival. I P Dragoncraft wersja jeden osiemnaście jeden jeden osiemnaście dwa.
Mam kartę. Dała mi kartę.
Z jakiego banku jest ta karta?
Z mBanku.
A co jest teraz na ekranie?
Yy, prawie kilo warzyw w jednym sosie łowić.
O nie! Wkładacie kartę do bankomatu i bankomat nie chce wam jej oddać, więc bierzecie telefon i dzwonicie do supportu. I koleś się was pyta, no dobra, a co teraz jest na ekranie? A wy macie prawie kilo warzyw w jednym sosie łowi. Twój stary magik. Nie wiem czemu, ale trochę tak sobie wyobrażam mojego tatę. W sensie, no mój ojciec też sobie lubi porobić czasem jaja i totalnie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak nagrywa takiego TikToka. <laughs> Ale to stłuczone piwo na końcu to jest hit.
Na górze róże, na dole Kamerun.
Na górze róże, na dole zupa. Jak nie subskrybujecie, to mnie boli dupa. To nawet nie jest śmieszne, to jest prawda. Pow, spotykasz tych gości. No, Volkswagen Bora.
Ej, malenia, wsiadaj! Dawaj, są z tyłu miejsca! Mamy gumeczki!
Co ko... Ja myślałem, że to będzie po prostu cringe'owy filmik z typami, którzy wyrywają na jakiegoś Passata albo Borę. A tutaj takie jaja. Ej, dobra, to jest dobre. Oto dlaczego kocham Polski.
Na chuj napierdalasz te drzwi, psychopatko, na zaje ci kopa k***a w łeb.
I ten Rafonix. Ale ja bym chciał mieć kiedyś taką klasę. Ale oni są za... ci są. I to ma osiem milionów polubień i nauczycielkę, która nie ma kija w dupie, czaicie? Normalna nauczycielka, która weszła do klasy i zaczęła się śmiać. Ona się śmieje. Ona tu stoi i się uśmiecha. Można być normalnym nauczycielem. Jaki to kraj? Wyprowadzam się. Kiedy spędziłeś pięćdziesiąt dolarów, żeby dostać bilet na amerykański Mam Talent. Ja chyba wiem, jak to się zakończy.
Tequila. I ta reakcja na końcu. Dobra, ale typ jest legendą. Zrobisz coś takiego, jesteś gwiazdą. Trzy razy tak, przechodź dalej. Pow, idziesz do Biedry po bułki. Serio? Serio? Purple Patty, małpa Biedronka. Biedronka! Sprawa została przekazana do biura obsługi klienta? Sprawa to powinna być przekazana do sanepidu, a nie biura obsługi klienta! Ja pierdolę. Czajcie, że wchodzicie do Biedronki, tam myszy normalnie siedzą na pieczywie, zgłaszacie sprawę do kierownika, a on mówi, no dobra, to ja zgłoszę pani, sprawę pani Zosi trzeciej kasy, tam. Jesteśmy git? <laughs> Już przeczytałem, sprawa została zgłoszona na policję. Zgłaszacie Biedronce, że są myszy w sklepie, a oni dzwonią na policję i macie p***ane, kurwa. Biedronka was dopierdoli za to.
Co mówi biolog, kiedy znajdzie dziesięć złotych?
No, dawaj.
Łodyżka.
Menel Kalifornia. I to o to chodzi? Że tak działa Black? Jak kupicie sobie Black Energy Drink, to skończycie w taki sposób? <laughs> Hej, co Black robi z ludźmi?
Dba o naszą kondycję.
Random Discord memes. Nie gadaj, że to zrobili. Kolesie przerobili przyczepę na pojazd.
Jag pratar i min mikrofon och jag hör Lasse i mina lurar.
Och då pratar vi om hur vi får till det här för att kunna hålla.
Tym Skandynawom to się naprawdę nudzi w życiu. Dam wam ciekawostkę teraz. W Norwegii jest prohibicja. Po godzinie bodajże osiemnastej nie można kupować alkoholu. A jest tak dlatego, że ludzie mieszkają mega daleko od siebie. Jak nie mieli co robić, to popadali w alkoholizm. Ale widzę, że na szczęście zaczęli przekuwać to w kreatywność.
Tricket med detta, det är att när jag kör hjälper jag till att svänga lite grann först.
Co jest grane w ogóle? Ja nie wierzę. Ale nie no, szanuję. To jest big brain time. Włochaty koleżka. O, mi to już wystarczy, ja tego nie chcę oglądać dalej. Jakie bydle! Jakie to ma nogi w ogóle, jaki od... Fuj! Wyobraźcie sobie... Chuj, wyobraźcie sobie. Zapamiętajcie, że jak będziecie teraz otwierać drzwi w aucie, to pod tą klamką może być pająk. I to takie wielkie bydle z takim odwłokiem. Teraz za każdym razem, jak będziecie wsiadać do auta, myślcie sobie, że tam jest pająk. Załatwiłem wam właśnie schizę do końca życia. A wiecie czemu? Bo jedna trzecia z was dalej nie subskrybuje kanału. Jak w końcu dobijemy do miliona, to wszystko się zmieni, wasze życie będzie lepsze. Więc nie czekajcie, subujcie. Dzięki.
Na górze róże, na dole zupa. Z mojej dziewczyny jest za ta dupa.
Na górze róże, na dole koła.
Podpaliłem cztery bośniackie przedszkola.
Na górze róże.
Dobra, ej, slow down. Moje pierwsze mieszane uczucie wobec tego TikToka, on jest rudy. Czy naprawdę musimy go oglądać? Drugie co? Na górze róże, na dole koła. Dziewczyna rudego jest wymyślona. <laughs> Co widzi moja pizza w mikrofalówce? Dobra, to jest głupie, <laughs> ale nawet zabawne.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
A ja to nie chcę nawet komentować tego naprawdę. W Polsce linie tramwajowe są tak bardzo broken, że nawet jak stoicie dobrze, stoicie przed torami i czekacie, aż przejedzie,
Somebody once told me.
to nie! Tramwaj musi zrobić kurwa i wjechać się w was, nie? No to jest Polska. Dlaczego tramwaje w ogóle jeszcze istnieją? To powinno być zdelegalizowane. Wywrocławienie w Gdańsku. Tramwaje się nie wykolejają, one się wywrocławiają. Pow, zabrałeś pięciotonowej koleżance piórnik i teraz uciekasz. Ja pierdzielę, jakie głupie. Jeszcze ta muzyka Skrillexa w tle. To jest złe poczucie humoru. Ale gorsze jest to, że po drodze zebrała całe jedzenie.
Andrzej znalazł swoją idolkę.
Czekaj, jego idolka? A, to są płatki z Natsu, no. To tyle? O kurwa, Natsu mu to skomentowała. Płatki sobie możesz przyłożyć. Dobra, <laughs> tego się nie spodziewałem. Ochrona sprawdzająca monitoring. Bez kitu, co się k***a dzieje? Włączmy alarm przeciwpożarowy. Powiadommy okoliczne jednostki straży pożarnej. Niech teraz do podstawówki przyjadą dwa zastępy straży, bo wcisnąłem przycisk. Haha! Beka w chuj! Chcę to zrobić, ale nie ma takiego czegoś u nas w szkole. Horses are my life. Nawet nie jestem zdziwiony, że napisała to koniara! Pamiętajcie o minecraftowym konkursie na myszki oraz podkładki. Serwer dragoncraft kropka p l. Konkurs trwa do końca kwietnia, dlatego trzeba się śpieszyć.